Witajcie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj pogramy w Steal a Brainrot. I musimy, i na początku może kogo weźmiemy, to z tej linii wielkiej, to kogo by tu sobie... Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini.
Taki zmutowany. Ale to taka podróbka. Dobra, to już go wzięliśmy. On nam zarobi trochę pieniędzy. To czekamy, czekamy.
Cacto Hippopotamo.
Dobra. Dobra, i sprzedajemy. Jakiś ro... Czy tu idzie naprawdę Go Biro? Nie zdążyłem, ale ktoś ma lili lila lila. Czekaj, musimy zrobić reseta, bo ktoś mi zamknął w bazie. Mm. Ej, a tu jest Lawaka Saturna Saturnita. Droga. No. Zibra, zibra, zibru, zebra. Mm, Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Pizzanini. Mamy dwa Nubini.
La vacca Saturno Saturnita.
I go atakuje. Trzy, dwa. Mm, nie wyrobi. Ma lot hot, on ma lot hot pot. A te Nubini Pizzanini do mnie idą. Czy to jest Frigo Kameleon? Dobrze, sprawdźmy.
Nubini Pizzanini.
A wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli graliście mm, Steal a Brainrot.
Nubini Pizzanini.
To tu. Do drogi. Ile mamy pieniędzy? Odczekamy pięć minut i i zaś nazbieramy.
Nubini Pizzanini.
Go możemy teraz sprzedać. I możemy sobie może kupić
Tim Cheese.
Curitto Bandito, czy jakoś Garniunitto.
Cacto Hippopotamo. Cacto Hippopotamo.
Jeszcze jakieś takie brainroty. I od razu je daję i będzie fajna nowa piosenka.
Brr Brr Patapim.
Wpadajcie, link w opisie. Pojawi się ona w dwudziestego siódmego czerwca.
Pipi Kiwi. Chimpanzini Bananini.
Jaki dwudziesty siódmy wrzesień.
Pipi Kiwi. Pipi Kiwi.
Nie, pod koniec sierpnia dajmy. Będzie idealna dla fanów mnie. Więc
Trippi Troppi.
zarabiamy sto na godzinę. To znaczy Dobra, jakiś baconik. Dobra. Dobra, więc co widzę, to tu gdzie jest Lili Larila.
Liri li lari la.
Dobra, to sobie też wezmę. Hmm, co? Dobra, nie można.
Cappuccino assassino.
Lerila, lira, lila, liri, lila, rila mi się jeszcze pięknie.
Liri li lari la.
Mamy już trzech brainrotów.
Talpa di ferro.
Jeszcze nie...
Liri li lari la.
Ej, czy ktoś mi go nie wziął?
Tim Cheese.
O, jest cappuccino mocno. Tylko jakoś dziwnie się ciemno zrobiło. Więc zaczniemy może od tego, nie? Da się... Simpasini bananini. Jeszcze nie da simpasini. Ale to spokojnie, zaraz coś ukradnę.
Nubini Pizzanini.
No, powoli się atakować. Jakiś... O,
Trippi troppi. Trippi troppi.
jakieś dziwne brainroty, bombardino.
Svinina Bombardino. Trippi troppi. Trippi troppi. Lucky Block. Tung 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 sahur. Nubini Pizzanini.
Dobra. Sprzedamy na przykład może Larili Larila, czy tuk tuk tung tung sahur się co chwilę pojawia, więc to będziemy. Tripi tropi mamy jedną.
Bebeo.
Dobra, więc tata tata ta sahur.
Ta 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 sahur.
Możemy. No. Tak myślę, że ballerino cappuccino. Ballerino. Musimy szybko pozbierać pieniądze, bo nam zaraz.
Kurde, balerina mi, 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 balerina, mi, mi, mi. Nie da się baleriny. Chcę kombinacjon. I czy oni tu mają... To jest bardzo dobra baza, więc jak już sobie mogliśmy z tego wziąć jednego brainrota.
Lucky
No co chwilę musi coś wyskoczyć. Zero bo się nie dziwię, bo to jest poduszka. Auć. Ej. Co ja zrobiłem? Mm. To pomysł zaś do jakiegoś stylu brainrot.
Noobini Pizzanini.
I muszę od nowa zaczynać. Jakieś nubini, pizzanini. Ale moje będą te brainrot. Dobrze, musimy zajść nazbierać. Dobra. Więc już nazbieraliśmy. I to jest Bombardino, Krokodino. Tralalala.
Lucky Block.
Idźmy. Mm, to czekaj, za chwilę wróci.